Ujrzałam mamę. Była ubrana na biało i przepasana złotym paskiem. Na głowie miała koronę z dwunastu gwiazd i biały welon. Na ramionach miała błękitny płaszcz, który sięgał jej aż do stóp, które bose spoczywały na kuli ziemskiej. Mama miała ramiona otwarte w geście przyjmowania, a w prawej dłoni trzymała długą koronkę Różańca Świętego, zrobioną ze światła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto jestem, dzieci moje, raz jeszcze przychodzę do was, by prosić was o modlitwę. O modlitwę za mój umiłowany Kościół, o modlitwę za ten świat, coraz bardziej opanowany przez własne ja i coraz bardziej oddalony od Boga. Dzieci moje, tak wielce umiłowane, powróćcie do Ojca. On w swej przeogromnej miłości jest gotowy, by was przytulić, pocieszyć, kochać. Dzieci, nie ma takiego grzechu, który jeśli zostanie wyznany na spowiedzi, nie zostałby odpuszczony. Pojednajcie się z Ojcem, powróćcie do Niego. Dzieci moje, kocham was przeogromną miłością i chcę widzieć was wszystkich zbawionymi. Dzieci, nie oddalajcie się od mego niepokalanego serca. Żyjcie sakramentami. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pospieszyliście do mnie.